Witam Was, moje drogie strzelce. Czytanie na okres 5-11 grudnia 2022 roku. Moi drodzy, oczywiście tutaj z pewnym obsuwem czasowym wszystkie rzeczy będą wgrywane w tym tygodniu. No tak się dzieje, tak się zdarza. Wszystko wina Merkurego, który był niestety w znaku Strzelca, w Waszym znaku. Moi drodzy, ale już w tym tygodniu przesuwa się do Skorpiona, do Koziorożca. Troszkę się wszystko uspokoi, będzie nam wszystkim łatwiej już też zarządzać czasem, bo zarządzanie czasem w tym tygodniu nie było łatwe i zarządzanie naszą własną energią też nie. Co się dzieje, moje drogie strzelce? 8 grudnia, pełnia księżyca. No, na waszej osi, tak? Strzelec bliźnięta, pełnia księżyca w znaku bliźniąt, a słoneczko ciągle jeszcze w waszym znaku, w znaku strzelca. Mocna, intensywna pełnia, emocjonalnie czasami wyczerpująca dla co po niektórych, ale nie będę się tutaj rozwodziła nad tematami tej pełni. Bardzo dużo tutaj będzie wchodziło w rachubę, słuchajcie, komunikacji, takich spraw damsko-męskich i właśnie takich różnych dziwnych, czasami niedopowiedzeń. Tutaj widzę takie zmaganie się energii żeńskiej z energią męską i energii męskiej z energią żeńską. No niestety, tak to wygląda. Oczywiście tutaj dokłada swoje trzy grosze Mars, który jest w retrogradacji, który w tym momencie właśnie 8 grudnia będzie przysłaniać, słuchajcie, księżyc. No i właśnie one się obydwa w momencie pełni znajdą na tym samym stopniu, bliźniąt, więc widzicie, no energia Marsa to jest energia męska, a energia księżycowa jest energią żeńską. No i właśnie tutaj mamy pewnego rodzaju konflikt, jest opozycja. Stoją do siebie, prawda, w przeciwległym takim, można powiedzieć, w przeciwległych narożnikach. Moi drodzy, również za sprawą Marsa możemy mieć w tym tygodniu wrażenie, że po prostu mówimy, ale nie jesteśmy słuchani, tylko słyszeni, że ktoś nas słyszy, ale nie słucha, tak? Na tej zasadzie nie trafia, co mówimy. Możemy mieć też wrażenie, że ktoś się do nas zwracając mówi w zupełnie innym języku, a my też czasami możemy mieć wrażenie, że chyba po prostu po chińsku mówimy, skoro nie dociera, o co chodzi. No i moi drodzy, to jest właśnie troszkę takie problematyczne. Ta energia Marsa również jest bardzo trudna i niewygodna, słuchajcie, dla mężczyzn w tym tygodniu, więc tutaj apeluję do wszystkich pań, uważajcie po prostu na to, co mężczyźni w waszym otoczeniu mówią, co czynią, ale uważajcie w sensie takim, że nie bierzcie tego wszystkiego bardzo na poważnie. Nie próbujcie się wciągać w jakieś te tematy, nie próbujcie tłumaczyć, bo to może mieć naprawdę takie, słuchajcie, naprawdę działanie, jakby się rzucali grochem o ścianę i to nie przyniesie żadnego skutku, żadnego rezultatu. I sytuacja się poprawi, ta energia marsowa, słuchajcie, troszkę tutaj zelżeje i będzie łatwiejsza już dla mężczyzn na początku już 2023 roku. To naprawdę nie jest długi czas, można do tego czasu, słuchajcie, na tak zwanych rozżarzonych węglach wytrzymać. Czyli apeluję do pań, słuchajcie, zwróćcie uwagę, mogą się dziwnie w waszym otoczeniu zachowywać mężczyźni, nieracjonalnie, brak konsekwencji, brak trochę jakiejś logiki, tak, w swoim postępowaniu, w swoich poczynaniach. Czy to będą wasi partnerzy, koledzy, bracia, sąsiedzi nawet, albo właśnie kolega z pracy, cokolwiek, słuchajcie. Nie zwracajcie po prostu uwagi na pewne rzeczy i nie bierzcie tego wszystkiego na poważnie, bo za niedługi czas niektórzy z nich po prostu będą tak się zachowywać, jakby się dosłownie obudzili z jakiegoś snu, z jakiegoś letargu. Nie jest to łatwa energia w tej chwili dla mężczyzn. Uważajcie, moje drogie panie, jeśli wam na czymś zależy, zależy wam na jakichś relacjach, to po prostu powstrzymajcie się od jakiegoś tam komentowania, próby tłumaczenia, naprawiania myślenia w danym momencie tej osobie, bo to naprawdę spełznie na niczym, może tylko pogorszyć sytuację. Moi drodzy, to tyle, co miałam do powiedzenia na temat astrologii. Jeżeli chcielibyście zobaczyć na przykład, jak to pięknie Mars przykrywa, słuchajcie, Księżyc, albo chcielibyście zobaczyć pełnię na żywo, to zapraszam Was, odwiedźcie kanał AstroLife. Podlinkuję Wam na dole ten kanał. Zobaczcie sobie właśnie na przykład, jak na żywo wygląda koniunkcja Jowisza, o której czasami tutaj mówię. To bardzo jest, słuchajcie, uspokajające. Kanał jest prowadzony przez pasjonata astrologii i astronomii. Zajrzyjcie, moi drodzy, naprawdę będziecie zaskoczeni, na pewno Was zrelaksuje takie przyglądanie się planetom. A co istotne, to moi drodzy, to to, że to jest właśnie kanał nadaje tutaj z Polski. To nie są jakieś obserwatoria gdzieś NASA i tak dalej, tylko to są, słuchajcie, tutaj zdjęcia, takie na żywo relacje właśnie z Polski. Stąd, moi drodzy, czyli z naszego nieba możemy tutaj obserwować pewne zdarzenia, pewne widowiska, nawet niektóre astrologiczne i astronomiczne. Także zajrzyjcie, zachęcam, na pewno nie pożałujecie. Moi drodzy, pamiętajcie, że takie czytanie to jest czytanie ogólne. Ono nie musi z Wami rezonować. Moi drodzy, nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych. Jeżeli macie takowe do podjęcia i potrzebujecie wsparcia, to wtedy warto korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytanie, odnajdujecie się w nich, to zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje na dole w opisie każdego filmiku, WhatsApp, Messenger, jak i również, moi drodzy, tutaj na dole ekranu wyświetla się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. I to już byłoby tyle, moi drodzy, z takiego wstępu i ogłoszeń parafialnych. Moje drogie strzelce, ja teraz poproszę karty dla rezonujących ze mną strzelców, rezonujące ze mną strzelce na okres <clears throat> 5-11 grudzień 2022. <clears throat> Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Jak zwykle przy strzelcach notorycznie, słuchajcie, towarzyszy mi tutaj kropek. Ja nie wiem, ja sobie tam panią Marię tak uwidział. Pod spodem macie kartę Asa Buław. Moje drogie strzelce, chęć zawalczenia o siebie dla niektórych z Was, naprawdę, i na zasadzie co będzie, to będzie, tak jak to na tym filmie było, tam Pawlak i Kargul, tak, do stodoły, co będzie, to będzie. No właśnie, takie do stodoły, co będzie, to będzie. Czyli najpierw działamy, później się zastanawiamy, co z tego wyniknie, więc tutaj takie się strzelce odnajdą. Chęć naprawdę zawalczenia o siebie. Dla niektórych z Was naprawdę jakieś takie nawet przesilenie tą energią, takie przemęczenie bym powiedziała, ale no wybuchy tutaj są, tak? Wybuchy tutaj są. Zawalczenie, nawet momentami i agresywne zachowania. No właśnie, może się tutaj co po niektórym strzelcom troszkę ulewać. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną strzelców. 5-11 grudzień 2022. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii macie kartę wizyty. A więc właśnie, moi drodzy, wizyta to są takie efemeryczne relacje, efemeryczne kontakty. Jesteśmy ze sobą, bo jesteśmy, komunikujemy się, bo się komunikujemy, bo wypada. Moi drodzy, tu też jest troszeczkę coś związanego z izolacją i nawet z lekkimi stanami, bym powiedziała, depresyjnymi. A z buław naprawdę chęć zawalczenia tutaj o siebie, chęć uwolnienia się z czegoś, co Was blokuje. No zobaczcie, moje drogie strzelce, ósemka kielichów, idę w swoją stronę i karta miłości, ogólna aura tego tygodnia. Mamy słoneczko, arkan wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe. Mamy również kartę mocy, lew. Być może niektóre z Was mają coś wspólnego z jakimś lwem. Bardzo proszę, abyście również sprawdziły, co macie w znaku lwa w swoich horoskopach urodzeniowych oraz w 11 domu i w domu zwyczajowo przypisanym do znaku lwa, moi drodzy, zwyczajowo, który to jest dom, to sobie zobaczycie. Przypisane do znaku lwa, słońce. No bardzo ważne jest też tutaj położenie słońca. Arkan wielki, słuchajcie, więc dwa arkana wielkie się tutaj trafiły. Rysiu tutaj się jeszcze próbuje dokoptować do szczęścia. Słuchajcie, dwa arkana wielkie, no na pewno tydzień ważny, istotny, dużo znaczenia będą miały wydarzenia tego tygodnia w waszym życiu. Kochani, co my tu mamy? Ogólna aura, ósemka kielichów oraz karta miłości. Chęć pójścia swoją stronę, chęć pójścia swoją drogą, moi drodzy. Tu też jest coś związane z taką naprawdę wielką, nieodpartą chęcią realizowania własnego planu, własnego celu. Niektóre strzelce będą się zastanawiały właśnie nad pójściem w swoją stronę, swoją drogą, realizowania swojego planu, jeżeli chodzi o sprawy osobiste. Tutaj, gdzie straciliście już miłość do czegoś czy do kogoś, odchodzimy. Idziemy w swoją stronę, w swoim kierunku, aczkolwiek jeszcze niektóre z Was widzę, że będą miały próbę, będą podejmowały taką próbę Moi drodzy, może uzdrowienia tej sytuacji poprzez na przykład próbę podjęcia jakiejś terapii, na przykład partnerskiej, albo ogólnie na przykład terapii, tak? Dlaczego straciłem czy straciłam chęć do życia? No tutaj też mamy jakieś takie troszeczkę depresyjne tematy, więc utrata chęci do życia, utrata chęci takiego jakiegoś, słuchajcie, walczenia momentami gdzieś o coś, tak? No ja widzę ósemka kielichów, no odchodzimy od czegoś, odchodzimy od niezadowalającej sytuacji, idziemy w swoją stronę, sięgamy po coś, sięgamy po kielich uzdrowienia, albo przynajmniej szukamy drogi, gdzie można by po ten kielich uzdrowienia sięgnąć. Na pewno ten kielich uzdrowienia nie powinien się kojarzyć z alkoholem, nie, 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 bo tu mi się on nie pokazuje, ale takie rzeczy tutaj widzę. Moi drodzy, pójście też za głosem serca. U niektórych widzę strzelców, ten głos serca to jest na przykład chęć wykonywania takiej, a nie innej pracy, albo przeprowadzka, właśnie robię coś, co jest zgodne z moim przekonaniem, coś, co jest bliskie mojemu sercu. Właśnie, czyli idę za głosem serca, idę w swoim kierunku, idę w swoją stronę. Dla niektórych z Was, moi drodzy, jakąś widzę krótką podróż, być może wyjazd, może planowanie jest to po podróży, może w rodzinne strony, może gdziekolwiek indziej. Jest to taki, słuchajcie, dobry moment, żeby faktycznie na chwileczkę oddalić się od tych problemów, od tych kłopotów, od tego wszystkiego i żeby spojrzeć na wszystkie sprawy, na wszystkie problemy z innej perspektywy. Tak więc wyjazd albo nawet właśnie jakaś choćby chwilowa, krótka przeprowadzka pozwoli spojrzeć na problemy z innej perspektywy. Oddalenie się od problemów pozwala na spojrzenie na to z innej perspektywy, tak? Tak, moi drodzy, to tutaj widzę. No właśnie, chęć zawalczenia o siebie. Jeżeli jesteście w jakichś dziwnych takich relacjach, gdzie faktycznie jest tak, dzień dobry, do widzenia, dziękuję i coś tam, albo nawet jakieś historie już są porelacyjne, wpędziło was to troszeczkę w zakłopotanie, wpędziło was to w problemy, jesteście troszeczkę zablokowani emocjonalnie, być może czasami uciekacie nawet towarzysko od ludzi, blokujecie się w domu, no to widzę tutaj chęć wyjścia, zawalczenia po prostu o siebie, tak? Nawet bardzo takie ekspresyjne to zawalczenie może być, takie bym powiedziała troszkę agresywne, ale dla strzelców to jest normalne, słuchajcie, strzelec robi, działa podobnie trochę jak baran, tak? Działa, a później dopiero patrzy, co z tego jest, co z tego wyniknie, ale ważne, żeby zadziałać. No i bardzo dobrze, strzelec to pół człowiek, pół koń, moi drodzy, więc w połowie działa instynktami zwierzęcymi, a w połowie ludzkimi. No i w zależności od tego, która akurat część osobowości się tutaj odezwie, tak zadziała właśnie strzelec w tym tygodniu. Ale więcej tutaj widzę, będzie się odzywało takich, słuchajcie, tych atawistycznych zachowań, tak? Czyli tych takich czysto zwierzęcych, zachowawczych, walczę o siebie.
No właśnie, tutaj idę do przodu. Więc bardziej widzę ta zwierzęca część waszej natury będzie się tutaj odzywała i ona wam każe zawalczyć o siebie, wyjść z czegoś, wyjść z jakiegoś ograniczenia, wyjść nawet z jakiegoś uzależnienia emocjonalnego. Może rozpamiętujecie jeszcze jakąś starą relację, to wcale nie muszą być jakieś świeże tematy, tylko stare jakieś tam relacje, tak? Może jakieś takie uzależnienie emocjonalne i ciągle takie przeżywanie i wałkowanie tego tematu, co po prostu powoduje, że się izolujecie, moi drodzy. A tutaj widzę w końcu chęć takiego też zawalczenia o to, tak? Ja muszę zawalczyć o siebie, ja muszę wyjść z jakiejś klatki. Przebywanie w klatce, nawet mentalnej, dla strzelca, no jest po prostu, słuchajcie, równoznaczne bez mała z wyrokiem śmierci, tak? No więc trzeba to tutaj wziąć pod uwagę. Długo nie pozwolicie sobie po prostu, żeby tego typu sprawy nad wami wisiały. Jakie macie tutaj szanse? Słońce, moi drodzy, i Konstans, karta stałości, karta Plutona, karta prawdy, karta oka opatrzności. Moi drodzy, szanse macie bardzo duże w tym tygodniu, tylko należałoby je wykorzystać, bo słońce, tak jak ja mówię, ono świeci dla każdego codziennie o tej samej godzinie i o tej samej godzinie zachodzi, tak? Wstaje rano i zachodzi wieczorem. I co my z tym dniem zrobimy? Ile my tych godzin wykorzystamy dla siebie, ile my wykorzystamy na pracę, ile wykorzystamy na rozwój, a ile wykorzystamy na pierdoły typu jakieś Insta czy coś w tym stylu, moi drodzy, czy jakieś tam beznamiętne i beznadziejne scrollowanie, jakieś, nie wiem, wiadomości czy innych tam social mediów. To naprawdę zależy od nas, tak? Czy wykorzystacie dzień jak Ferdek Kiepski, czy wykorzystacie dzień bardzo pracowicie, niczym taka mróweczka, to właśnie zależy od Was. I tutaj macie szansę, moi drodzy, wręcz podane na tacy. Tyle, że trzeba byłoby po nie po prostu sięgnąć. Trzeba sięgnąć, trzeba coś zrobić, moi drodzy, właśnie tutaj. Karta Opatrzności mówi o tym, że jakby na to nie patrząc, co by się nie zadziało w tym tygodniu, jesteście pod okiem opatrzności. Tutaj nic nie zginie, każdy wasz dobry uczynek, mało tego, prawda wyjdzie na jaw. Więc jeśli chodzi o jakieś relacje, jeśli chodzi o jakieś układy, jeżeli chodzi o jakieś tam stare echa przeżywania pewnych spraw w Was, moi drodzy, czy o jakieś sprawy zawodowe, czy finansowe, prawda i tak wyjdzie na jaw, jesteście pod okiem opatrzności, nic złego Wam się, moi drodzy, nie stanie. Mało tego, tutaj zadziewa się jakieś przeznaczenie, więc możecie śmiało się tutaj po prostu poddać wydarzeniom tego tygodnia, składając to właśnie na karb takiego przeznaczenia. Zadziewa się po prostu, moi drodzy, przeznaczenie. Kto miał dobrą karmę, może tutaj liczyć naprawdę na łut szczęścia, więc taką macie szansę. Macie szansę rozliczenia po prostu dobrej karmy, dobrych wszystkich uczynków. Nic złego Wam się, moi drodzy, nie stanie, włos z głowy Wam nie spadnie, pod warunkiem, że oczywiście wszystko było w porządku, nie macie nic sobie do zarzucenia, czy W stosunku do swojego sumienia, tak? Nie macie tutaj nic, moi drodzy, do zarzucenia sobie. Karta Konstans Opatrzności, naprawdę, słuchajcie, najmniejszy uczynek, najmniejszy papierek, najmniejszy kamyczek, wszystko będzie zauważone, policzone, rozliczone i możecie tego być pewni. Na pewno też nie zginiecie, na pewno nic złego Wam się nie zadzieje, moi drodzy, jakiekolwiek by się tutaj wydarzenia w tym tygodniu nie zadziały, to nie zginiecie marnie, tak? To tak mogę po prostu powiedzieć, oczywiście w wirze tych wydarzeń. Tutaj nic Wam się złego nie stanie, moi drodzy, to wszystko jest jakoś z góry zaplanowane i tak się ma dziać. Karta Konstans Opatrzności mówi też o tym, moi drodzy, że macie szansę w tym tygodniu poznania jakichś osób. Mogą to być jakieś osoby, może być nawet jedna młoda, jakaś młodsza osoba, albo młoda duchem, albo osoba, którą właśnie krótko znacie. Jest to osoba, która może Wam tutaj po prostu pomóc wyjść z czegoś, może pomóc Wam wyjść z jakiegoś impasu. Moi drodzy, jest to osoba, która właśnie takim zrządzeniem opatrzności staje na Waszej drodze i Wy możecie tutaj korzystać z pomocy tej osoby w tym tygodniu i to jest bardzo też fajne. Macie tutaj możliwość, słuchajcie, spotkania się z ludźmi przeznaczonymi, z osobami, które są Wam przeznaczone po to, żeby Wam pomóc. Również i może gdzieś tam jeszcze jakieś echa relacji widzę, możliwości właśnie do relacji, tak? Jest tutaj też coś takiego na rzeczy. Załatwiając sprawy urzędowe też tutaj, moi drodzy, możecie liczyć na coś, że jakichś ciekawych ludzi możecie spotkać albo jakąś jedną bardzo ważną osobę, coś Wam ta osoba powie, może usłyszycie jakieś zdanie, które zmieni naprawdę tutaj bieg Waszego życia. To wszystko jest z góry zapisane, tak ma się stać, tak ma się zadziać w Waszym życiu. Moi drodzy, jakie są tutaj ostrzeżenia? Karta mocy, lew. Być może macie coś wspólnego z osobami spod znaku lwa, tak jak wspomniałam. Moi drodzy, i karta zamyślonego. Proszę uważać na to, żeby swoich umiejętności, swoich talentów czy swojej nieodpartej i wielkiej siły nie użyć w sposób niecny. Moi drodzy, jeżeli macie takie zamysły, chcieliście to użyć w jakiś niecny sposób, jakieś niecne czyny tutaj, no to proszę po prostu tego nie robić. Uważajcie też na jakieś osoby, moi drodzy, które właśnie podwzięły jakąś decyzję, powzięły jakąś decyzję, z jakiego ja tutaj w niecny sposób się zachowam w stosunku do strzelca, więc uważajcie właśnie na tego typu osobę, która może się zachowywać agresywnie, która może się zachowywać w sposób taki właśnie, słuchajcie, niedwuznaczny, podbramkowy tutaj w stosunku do Was. Będzie wykorzystywała po prostu instynkt, będzie wykorzystywała strach, tak, moi drodzy? No i najważniejsza rzecz, nie pozwólcie, żebyście się wy stali wrogami sami dla siebie w tym tygodniu. Karta mocy mówi o tym, że no, widzę, że na pewno wielu z Was miałoby ochotę na zmianę może w swoim życiu. Tutaj ciało się może upomina o jakieś rzeczy, o jakieś sprawy. Proszę właśnie zadbać o ciało, proszę zadbać o odporność. Moi drodzy, proszę właśnie zadbać o odporność fizyczną, jak i również zadbać o odporność psychiczną. Mogą się tutaj zadziać takie rzeczy, że ktoś właśnie może próbować Wpłynąć na waszą odporność psychiczną, zachwiać waszą odpornością psychiczną, moi drodzy. Uważajcie też właśnie na jakieś takie załamanie psychiki, żeby się coś takiego nie zadziało, że puszczą wam naprawdę nerwy, puszczą wam naprawdę hamulce i możecie się wy tutaj bardzo, bardzo jakoś tak, słuchajcie, no zachować nieadekwatnie do sytuacji albo w sposób naprawdę bardzo podły, tak? Więc tutaj, moi drodzy, na to zwróćcie uwagę, tak? Zwróćcie uwagę. Nowe osoby do relacji. Może coś tutaj być, moi drodzy. Może nawet jakaś stara osoba z przeszłości wracać. Może wracać, odzywać się do niektórych osób tutaj spod znaku Strzelca, jakaś osoba, z którą przeżywałyście tak zwany szał ciał. Więc proszę na to zwrócić, moi drodzy, uwagę. Jeżeli byście sami chcieli też może do takiej osoby się odezwać, to też niekoniecznie może być dobrym tutaj pomysłem, tak? Bo wy macie z czegoś wyjść, moi drodzy, macie coś opuścić, macie opuścić jakąś klatkę, macie opuścić jakąś blokadę, jakieś zablokowanie. Więc niekoniecznie są to dobre pomysły, żeby z taką osobą rozmawiać, czy próbować nawiązywać komunikację, bądź jeżeli ona się odezwie, to tę komunikację z nią kontynuować. No może być to lew, naprawdę może być to lew, moi drodzy. Albo ktoś, kiedy ktoś to ma bardzo mocny aspekt lwa. Albo osoba, z którą wiązał was silny romans, albo osoba, która sama pozwalała sobie na różnego rodzaju romanse. Moi drodzy, to wszystko, co miałam Wam do przekazania na ten tydzień. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie.